Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii FIFA 16 Ultimate Team. Dzisiaj zagramy sobie kolejny meczyk w dziewiątej lidze. Ostatnio troszkę nie nagrywałem FIFA, ale pomyślałem, że nagram, ponieważ dawno nie było, a dużo osób obejrzało, więc pomyślałem, że nagram dla Was. No wiecie, trochę ulepszyłem skład, kupiłem Navasa, Martiala, Remiego. Na prawą obronę kupiłem Zabaletę, na lewą Azpilicuetę. I mam jeden dylemat, ponieważ muszę coś zrobić z atakiem na pierwszą połowę, ponieważ ten Ayew i Benteke to jest największa porażka życiowa, jaką widziałem w FIFA. To, co oni wyprawiają, to jest masakra. Nic nie mogą ugrać. Nie miałem przez ostatnie, nie wiem, 5-10 meczy nie miałem żadnej bramki w fucie strzelonej w pierwszej połowie meczu. Bo taki mam zrąbany atak i póki nie mam końców, nie mogę nic zrobić. No ale taki mam skład w dziewiątej lidze. Ibrahimowicz, Cavani, Di Maria, Matuidi, Pastore, Verratti, Aurier, David Silva, David Luiz, Trapp i Kurzawa. I to jest mój skład w dziewiątej lidze. Przeciwko takiemu składowi mam grać. I to jest masakra. To ja nie wiem, co mnie czeka w piątej samej kurwa toty. A w pierwszej lidze będzie na mnie czekał Messi, Ronaldo, Neymar. Na każdej pozycji najlepszy zawodnik świata. No to naprawdę bombowo. O, jeszcze Park PS, cały skład PSG, no to naprawdę jakiś wierny fan. Faulowany byłem! Ty śmieciu, ty. Mówiłem, mnie się słucha. Jakby on to wpuścił, byłoby niewesoło już od pierwszej akcji. Ale Hart jest dobry, bo kupiłem go niedawno. Za dosyć sporą sumkę. Overall 84. To jest trzeci moim zdaniem najlepszy bramkarz w lidze BPL. <coughs> Oj, przepraszam was. <clears throat> Kurczę. Deulofeu do Benteke. Benteke niedokładnie do Miralasa. Miralas ostatecznie przyjmuje tą piłkę. Benteke. Benteke. Benteke! Dośrodkowanie w pole karne gdzieś, nie wiadomo gdzie. Miralas. Firmino niedokładnie do Miralas. Przejmuje Di Maria. <clears throat> W centrum uwagi PSG jest Ibrahimowicz. Benteke goni Auriera, nie wiem, co z tego wyjdzie. Zabaleta dobry ślizg. Zablokował to i rzut z auto mają Paryżanie.
No co on wykombinuje tutaj, kurde, ja już się boję patrzeć na to, naprawdę. Co się może... Wszystko górą idzie, ty. O, ciekawa akcja. Ciekawa akcja. Siadło 1-0, brawo Deulofeu! Tak jest, 1-0. O, święto mamy, proszę Państwa, bo strzeliłem bramkę w pierwszej połowie. Naprawdę fajna akcja, mogła się podobać. Naprawdę nie myślałem, że to wpadnie, popatrzcie na powtórkę. Tu Deulofeu z takiej pozycji, że to aż by było dziwne, żebym bramkę strzelił, a on naprawdę bardzo pięknie to uderzył i bramka 1-0. No, ciekawie, ciekawie, powiem szczerze, się zrobiło. Jak wygram z takim składem, to będę z siebie naprawdę bardzo zadowolony. Ponieważ to, co ma tamten przeciwnik w składzie, to jest... W taki skład to powinien być... Czemu on mi piłkę oddał? Taki skład to powinien być, kurczę, w czwartej, piątej lidze. Ale nie w dziewiątej. Karny? <laughs> Ja nie wiem, on to Max jakoś puścił. Wcale mnie nie atakował, po czym David Luiz zabił mnie w obronie. Ale generalnie fajne, bo tu ma ten David Luiz. Nie, Sako nie strzela, bo to byś kurna go zabił. Myślę nad Benteke, niech będzie Benteke, no już. Dobra, lewe górne. Siadło 2-0. Bardzo ładnie uderzyłem. <clears throat> No, mi się na razie podoba ten mecz. Póki się facet nie obudzi, to na razie fajnie ten mecz wygląda. No i wygrywam 2-0 dzięki temu, nie? Benteke, Deulofeu i jest 2-0, nie? Gdyby nie w tej pierwszej akcji, gdyby Di Maria strzelił tą bramkę w pierwszej akcji, to myślę, żeby to było już zupełnie inaczej wyglądało. A faulowany byłem, śmieciu. Ale dzięki temu przynajmniej mogę być zadowolony z mojego zespołu, że prowadzą 2-0 z Paryżanami. Nie wiem, co ja teraz zagrałem, szczerze. Ibra! Ibrahimowicz! Ibrahimowicz! Kurde leci! Moim zdaniem go skosiłem, ale sędzia karnego nie dał. Moim zdaniem ja go skosiłem, sfaulowałem go. Ależ tutaj Luis wybiegł. Aju, wolna pozycja. Firmino! 3 siadło! 3-0! Tak jest! Ole! 3-0, proszę Państwa. Za każdą ich akcję będę ich karcił, naprawdę, bo tu fajne podanie. Pusz, masz podanie. I pusz, dziabka z pierwszej. I jest 3-0.
Szczerze nie myślałem, że tak będzie ten mecz wyglądał. Myślałem, że to będzie bardziej wyrównane spotkanie i będzie tutaj bardziej taka średnia walka. Ale jak na razie tu widzę, to tu nie za wesoło to wygląda. Przynajmniej dla niego. Firmino, David Luiz odebrał piłkę. David Luiz! Podanie do Matuidiego, Matuidi broni Hart! Zabił bramkarza mi facet. Benteke, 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 Benteke. Benteke dojdzie, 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 dojdzie. Podanie do i... Nie zdążył. Trap pierwszy był. Przy piłce Azpilicueta. Naprawdę on na tej lewej obronie wyczynia cuda w moim drużynie, w moim zespole. Naprawdę to, co on potrafi zdziałać w obronie, czasami to jest nierealne. Nie fauluj! Nie fauluj! Wypierdol tą piłkę. Gdzie jest? Co jest? A rożny bramki? Od bramki, no. Siadło. Benteke. Mangala. Do Benteke. Aurier. Pastore. Pastore Matuidi. Odebrana piłka przez Mangale, ale faulowany był. No i z ciekawej pozycji, naprawdę z ciekawej pozycji jest rzut wolny. Ja bym naprawdę chciał mieć z takiej okazji rzut wolny, ponieważ ja bym to wykorzystał, ale ja bym na jego miejscu nie był taki głupi i strzelał, tylko bym podał. Angel Di Maria. Nie zobaczył. Ibrahimowicz! Mur. <clears throat> Mirallas. Co to za krasnoludek? No Verratti, dobra, on jest taki malutki. Ibrahimowicz! Mirallas! Nie wykopali, będzie dwa. Nie broni Hart! Przeniósł to na poprzeczkę. Co wyczynia w bramce teraz Joe Hart jest nieprawdopodobne. Jest to fenomenalne. I co on to wykonuje z tego? Nic. Dośrodkowuje. No, to wyszło samo. Zabił swojego. Firmino, niestety, przejęcie i bardzo dobre podanie mojego zawodnika. No i rzut rożny kolejny. No, rozpędzają się pomału, rozpędzają się. I pomału robią coraz ciekawsze akcje. Oby przerwa trochę ich uspokoiła, bo muszą ochłonąć, bo oni teraz są na fali dosyć dużej. Faulowany byłem? Tak. Dobra. Co, kartką dasz? O, fajnie. Ja lubię tego Auriera, on jest fajny, spokojny jest facet. Nie wiem, gdzie piłkę zagrałem, ale doszło tam, gdzie chciałem generalnie, więc jestem zadowolony. Jestem happy. Co to było? To był słupek? Ja pierdykam, ale strzał fajny był. Fernando nie faulował. Co zrobił Mangala? O, Miralas. Miralas do Benteke. Do Miralasa, Miralas. Podanie do Aju! <laughs> Co to było? Ludzie, co to było? Nie trafił, wypuścił mu tą piłkę, ten nie dobiegł. Strzelił w słupek, Jezusie Maryjo. Ej, to trzeba podejść, no! Widzieliście, co on zrobił? Przeszedł całe boisko, był w polu karnym tak długo i strzelił centralnie w bramkarza. To jest naprawdę człowiek, który chyba gra, to jest jego pierwsza FIFA chyba, kurde, którą gra, naprawdę. Jezu, jaki on ma akcję. Ja nie wierzę, z kim ja gram, ludzie. Gostek ma taki skład, a nic nie umie nim zrobić. To jest porażka, naprawdę, to jest porażka. Jest nierealne, co tu się dzieje, naprawdę. Ibrahimowicz! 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 To samo na po raz trzeci, no. Czy po raz drugi? Ja no, to jest naprawdę hit. No, bo po co podać, jak można... No, z niczego on robi fajną akcję nawet. Nie patrz, znowu tak przejdzie i teraz strzeli, patrz. <laughs> Jest popierdolone. Nie wierzę, no. Dojdź! Goń go! Kurzawa się rozpędził. I od bramki Joe Hart. 52 minuta meczu. No, pierwszy raz zacząłem trochę marudzić na mój atak, Benteke i Ayew. A w międzyczasie wyszło nawet, że wygrywam dzięki nim 3-0 praktycznie. Co mnie trochę dziwi. No ale akurat taką mamy takiego przeciwnika, który naprawdę facet nie wie, co się dzieje w FIFA. Zagrałem do Miralasa. Miralas! Aj, broni Trapp. Spalony Miralas. Jeszcze żółta kartka dla Thiago Silwy chyba. Z tego... Nie, David Luiz. Co? To nie dostał wtedy za karnego? No tak to się dziwiłem, że myślałem, że dostał za karny, tak się i patrzę, mówię, co on drugą kartkę żółtą dostaje. Miralas. Do Benteke. Benteke. O panie! O panie, to się kartka należy i to nawet takiego czerwonego koloru, ja bym powiedział. Żółta.
A już tak mówię, kurczę, czy będzie czerwoniutka karteczka? Nie wiem, czy Mirallas powinien to strzelać. No dobra, nic nie strzeli. No, tak trochę ścięło. Dobra, dzięki wszystkim za uwagę. Lajkujcie, subskrybujcie, bo gość się zaczyna ścinać i zaraz wyjdzie, więc nie ma sensu tego nagrywać dalej. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrybujcie i tak dalej. Na razie, dzięki.